Cześć, mam na imię Monika. Zapraszam Was na film z serii Mierzymy. Dzisiaj moją ofiarą padł Reserved, także przejrzałam go pod kątem sukienek. Będzie tutaj dziesięć sukienek. Ich ceny i linki do tych sukienek będą w opisie, ponieważ są wyprzedaże i generalnie wszystko zmienia swoje ceny bardzo szybko. Także mam nadzieję, że będziecie miło spędzać ze mną ten czas, a jeżeli lubicie ten typ filmów, jeżeli lubicie zakupy, mierzenie i modę, to serdecznie zapraszam Was do kliknięcia subskrypcji i dzwoneczka. Zacznę od sukienki, która już jakiś czas temu wpadła mi w oko. Mam na sobie rozmiar S. Jest to sukienka, jak widzicie, o kroju żakietowym, zapinana tutaj na raz, dwa, trzy guziczki, dodatkowo zawiązywana w pasie, sto procent poliestru, bodajże sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, taka była oryginalna cena, więc ona pewnie gdzieś teraz jest obniżona. Sukienka ma tutaj kieszenie, które nie są prawdziwe. Generalnie więcej kieszeni nie ma, jest w pepitkę, jest różowa, coś co lubię. Natomiast jeżeli chodzi o sam rozmiar, to uważam, że trzydzieści sześć jest po prostu na mnie za mała, a w zasadzie jest za mała od pasa w dół, bo od pasa w górę jest ok i myślę, że tutaj trzydzieści osiem byłoby zbyt luźne i mógł, mógłby się ten dekolt rozjeżdżać, bo tutaj nie ma żadnego zapięcia do dekoltu. No właśnie. Odtąd nie ma zapięcia, więc w sumie trzeba byłoby coś z tym zrobić, bo jak dla mnie nie bardzo, dość ryzykowna akcja. Natomiast od talii w dół jest guzik, jak widzicie pewnie na filmie. Dosyć mocno jest tutaj ściągnięty. Myślę, że w tym punkcie rozmiar trzydzieści osiem, a w tym trzydzieści sześć i byłoby super. Już Wam pokazuję jak w całości. Teraz sukienka tuba, rozmiar M i jeżeli chodzi o te wszelkie tuby i tak dalej, to jednak wolę rozmiary M, chociaż w S się też wciskam, dlatego że są dopasowane, ale nie są zbytnio obcisłe i jeżeli chodzi o ten rozmiar, to właśnie ta sukienka taka jest. Jest w pięćdziesięciu procentach wykonana z wiskozy. Reszta to jest poliester i poliamid, coś takiego, ale będziecie miały w opisie link. Kosztowała sto dwadzieścia złotych. Materiał jest bardzo przyjemny, milutki, mięciutki, super. Ona tutaj widzę, że nie przebija, pomimo tego, że jest jasnego koloru. Bierzcie poprawkę na to, że mam na sobie bieliznę cielistą, więc to też może być jej zasługa. Dekolt jak w koszulce polo, co mi się podoba, nie wiem, tak mi się kojarzy z tenisem, chociaż te babeczki, co grają w tenisa, to mają raczej rozkloszowane te spódniczki. Natomiast mi się podoba sportowa, fajna. I będę o niej myśleć. To Wam <laughs> muszę się przyznać, że będę o niej myśleć. <clears throat> Bawełniana sukienka w rozmiarze S, jest w stu procentach wykonana z bawełny, kosztowała około stu dwudziestu złotych. Jeżeli chodzi o rozmiar, to uważam, że jest to dobry rozmiar, chociaż dekolt jest niewielki, a ją się wdziewa. I musicie przecisnąć głowę przez bawełnę, która w ogóle nie jest elastyczna. Także no, może ja mam po prostu dużą głowę i dlatego szło mi dosyć ciężko. Mamy ściągacz w talii, nie wypada w dobrym miejscu. Natomiast jak sama w sobie wygląda, no to, to widzicie i piszcie, co o tym myślicie. Przy metrze sześćdziesiąt tuż przed kolano, czyli długość taka, jaką lubię. Natomiast sukienka ma coś, czego nie lubię, a mianowicie szeleści. Także jest to raczej taka twarda bawełna, szeleszcząca bardzo. Sama w sobie sukienka jest ładna, ale szeleści i generalnie ciężko się ją zakłada. Kolejna dopasowana sukienka. Tym razem wzięłam rozmiar L, bo ona jest wykonana w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, reszta to elastan i się po prostu obawiałam, że będzie zbytnio opięta, bo ta bawełna jakoś tak bardzo się nie rozciąga i to był dobry pomysł, żeby wziąć jednak L-kę, bo jest właśnie dopasowana, ale nie jest zbyt obcisła. Także polecam Wam raczej rozmiar większy niż nosicie normalnie przy tej sukience, bo ta bawełna, pomimo tego, że jest elastyczna, no to nie jest jakaś taka, wiecie, super rozciągliwa. Także tyle, jeżeli chodzi o rozmiar. Jak widzicie, tutaj w talii jest tak, jak powinno być. Nie ma zbyt dużego wycięcia pod ramieniem, dlatego fajnie, bo nie wystaje stanik. Generalnie mi się podoba, ma ładny niebieski kolor i kosztowała chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych, także cena naprawdę przystępna. I w ten sposób. Trochę ciężko się w niej chodzi, bo tutaj nie ma z tyłu żadnego rozcięcia. Naprawdę nie, niewielkie rozcięcie, a robiłoby wielką <laughs> różnicę w komforcie noszenia. Teraz sukienka, która wypada na mnie maxi. Mam rozmiar M, wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, kosztowała coś około stu złotych. Natomiast widziałam jej dosyć sporo w internecie, dlatego ją zamówiłam. W czarno-białe pasy. Ja niezbyt gustuję w czerni, ale tutaj to wygląda, myślę, że całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o rozmiar M, to jest to dobry rozmiar. Myślę, że L-ka byłaby po prostu zbyt luźna, a S byłaby zbyt dopasowana. Te rękawki mnie nigdzie nie obciskają. One są mniej elastyczne w tym miejscu niż sama sukienka, natomiast nie uciskają, więc ok, dekolt jest niewielki, wdziewacie ją po prostu, nigdzie nie ma żadnego zapięcia. I zobaczmy, jak ona w akcji, bo nie jest cięta na równo, tylko jakby z dwóch trójkątów. Coś takiego.
Teraz sukienka w rozmiarze trzydzieści sześć, wykonana w stu procentach z wiskozy za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Biała, w kwiaty. Bardzo mi się podoba, także jest w niej coś fajnego, taka koszulowa. Tutaj macie pasek, który możecie wyciągnąć, więc generalnie nie musicie z niego korzystać. Jeżeli chodzi o prześwitywanie, to widzę tutaj moją cielistą bieliznę, bo podszewka jest bodajże od pasa w dół. Bo jest tutaj podszewka, a tutaj nie ma, aby się przydała. Także tutaj, jeżeli chodzi o pas w dół, to nie przebija, ale w górę to już troszkę gorzej. Ale materiał jest bardzo przyjemny i ta podszewka też, z czego widzę, jest wiskozowa, więc jest bardzo fajne połączenie. Nie jest w niej po prostu za gorąco. Krótsza sukienka, bo do kolan przy metrze sześćdziesiąt. Mam rozmiar S, kosztowała około stu dwudziestu złotych i w większości jest wykonana z wiskozy, tam około osiemdziesiąt procent, coś takiego, a reszta to poliamid. Jeżeli chodzi o rozmiar trzydzieści sześć, to uważam, że jest dobry. Jak widzicie, jest dobrze dopasowana tutaj w pasie, długość rękawów jest właściwa. Tu jest ala hiszpanka, więc możecie sobie o tak podziałać, jak lubicie. Także do wyboru, do koloru. Jest brązowo-biało-niebieska. Czy mi ten brąz odpowiada? No właśnie, jakoś tak nie do końca. Lepsza mi się <laughs> wydawała na stronie. Jeżeli chodzi o sam krój, to uważam, że całkiem fajny i mi się podoba. Podoba mi się to, że nie jest za długa. Natomiast ten brąz może nie do końca. Piszcie, co myślicie o takich połączeniach. I tutaj pomimo tego, że mamy tutaj te przeszycia takie, to nie robi się efekt babeczki takiej, tylko wszystko jest ładnie dopasowane i to mi się po prostu podoba. Niebieska, jak dla mnie praktycznie maxi, siedem ósmych, coś takiego przy metrze sześćdziesiąt. Mam w roz-, mam tą sukienkę w rozmiarze S i wykonana jest z materiał zewnętrznym, dziewięćdziesiąt pięć procent wiskozy. Natomiast <laughs> podszewka wykonana jest, czekajcie, na odwrót, czekajcie, bo to jest naprawdę skomplikowana sprawa. Jak jest za dużo materiału, ja się już gubię. Pierwsza podszewka to bawełna i poliester, siedemdziesiąt pięć procent bawełny. Natomiast materiał główny to poliester. Z tym, że ja tutaj Jedyna podszewka to jest na wysokości biustu tutaj. Czyli tutaj mamy pod spodem bawełnę, ale na wierzchu mamy poliester. Jest elastyczna, łatwo się ją zakłada. Z tyłu ma gumę. Dodatkowo te ramionczka też są gumowe, <laughs> jakby gumowe, no w sensie guma jest tutaj wszyta, więc można sobie też bardziej naciągnąć, można mniej, co uważam, że jest fajne. Przy moich gabarytach uważam, że rozmiar S to dobry wybór i jest wygodna. Natomiast miseczka, jak w większości tych sukienek, wychodzi gdzieś tak w połowie biustu. Jakoś nie tak, jak jestem przyzwyczajona, że stanik to jednak odtąd dotąd, tylko jakoś tak w pół. Ale nie wygląda to bardzo źle, więc, więc okej, że tak powiem. Nie ma kieszeni, nie ma nic. Już zobaczycie. Niebieska w kwiatuszki. Taka łączka. Zwiewna dziewczęca. Szkoda, że tak dużo poliestru. Teraz coś dla odmiany. A la sukienka, czyli kombinezon. Mam go w rozmiarze trzydzieści sześć. Wykonany jest głównie z wiskozy. Natomiast kiedy go wybierałam, nie spojrzałam sobie, jak wygląda tył. Zaraz zobaczycie. Przód, jeżeli chodzi o dekolt, to dekolt woda, ale on jest tutaj delikatnie podszyty, także układa się tak, jak się ma układać, nie ma z nim problemów, że się tam wylewa albo chowa nadmiernie. Jeżeli chodzi o rozmiar trzydzieści sześć, no to jak widzicie jest dość mocno dopasowany. Mógłby być trzydzieści osiem, to wtedy tak ten brzuch by może nie, nie był na pierwszym planie, ale materiał jest dosyć cienki, też prze-, przebija bielizna i generalnie przy takich cienkich materiałach niestety, ale wiele, wiele widać, wiele za wiele czasami. Szerokie nogawki przy pięciocentymetrowym obcasie i metrze sześćdziesięciu. Kombinezon jest w zasadzie na zero z podłogą. Także tutaj jak do płaskich butów to koniecznie musiałabym go skrócić. I już Wam pokazuję, jak wygląda z tyłu. Do, na pewno nie do takiego stanika jak mój. Jeżeli preferujecie bez, no to, to bez. Natomiast tak wypada. Jest, jak widzicie, wiązany. Nie umiałam sobie poradzić z tym wiązaniem. Jestem sama w domu, więc samodzielnie musiałam coś tam porobić z tym i nie wyszło. Także taki tył, jak lubicie coś w tym stylu, to będziecie zadowolone. Ostatnia sukienka, rozmiar trzydzieści sześć, około chyba stu trzydziestu złotych będziecie miały linki. Wykonana, tak jak już mówiłam, z wiskozy.
I co Wam mogę powiedzieć? Ona jest zakładana, ma bardzo fajny patent, bo z jednej strony macie pętelkę taką z gumki i tu na tej wysokości macie guziczek, więc zapinacie sobie na guziczek w tym miejscu i jeszcze w tym miejscu są dwa guziczki. Super patent, super pomysł, bo ja bardzo nie lubię tych przeciąganych pasków. Ten natomiast z boku sobie wiążecie. I tutaj brak pomysłu, czyli dekolt, który się okrutnie rozjeżdża. I tutaj też jakiś patent by się przydał, żeby ten dekolt był w miarę znośny, tak? Nie do pępka, tylko jakoś tak w miarę. Także niestety jak dla mnie dekolt zbyt duży. Materiał nie przebija z tego, co widzę. Dla mnie jest to typowo wakacyjna, no chyba że faktycznie na jakiś strój kąpielowy, to wtedy może ten dekolt nie będzie tak bardzo przeszkadzał. Szerokie rękawki, takie fruwające. I to nie jest biały kolor, to jest ciepły beż, bym powiedziała, połączony z zielenią i generalnie się prezentuje na mnie tak. Rozmiar trzydzieści sześć. Uważam, że przy mojej figurze jest dobry. I tutaj nie brałabym trzydzieści osiem. W Reserved zawsze znajdę całą masę sukienek. Nie zawsze są to dobre wybory, różnie to bywa. Zresztą widziałyście na filmie, że uczucia były raczej mieszane. Jeżeli lubicie tego typu filmy, to zapraszam Was w każdy wtorek i piątek na godzinę osiemnastą na mój kanał. Kliknijcie sobie koniecznie subskrypcję i dzwoneczek, żebyście nie przegapiły. I do zobaczenia następnym razem. Pa!